Czasami spotykamy rośliny w miejscach, których byśmy się nie spodziewali. I ja dzisiaj chciałabym Was zaprosić w podróż do świata roślin o niezwykłej mocy. Porozmawiamy o kokoryczy. Jest to niepozorna roślinka, którą spotkacie w lasach, w parkach, na łąkach. Teraz jest właśnie czas, gdzie kokorycze rosną, czyli wczesna wiosna. Przez wieki ta roślina była otaczana czcią, stosowana w medycynie ludowej, badana przez fitoterapeutów. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy sprawdzili, co kryje, co takiego tajemniczego kryje w sobie ta roślina. Rodzaj Corydalis obejmuje wiele gatunków, ale najczęściej spotykamy u nas w Polsce trzy: kokorycz pełna, pusta i kokorycz wątła. Wszystkie pojawiają się wiosną w wilgotnych lasach liściastych i tworzą malownicze dywany. Kokorycz pełna jest gatunkiem mniejszym, ma mniejsze bulwy niż kokorycz pusta, ale te bulwy są pełne w środku. Natomiast jeśli mówimy o kokoryczy pustej, to jest ona 2 razy wyższa i bujniejsza niż kokorycz pełna i tworzy bardzo duże bulwy, nawet wielkości ziemniaka, i są one puste w środku. Jak zapewne zauważyliście, są to rośliny bardzo ozdobne, mają piękną, ciekawą formę. Mnie osobiście przypominają orliki, które mnie bardzo uspokajają. Są to kwiaty, na które ja wystarczy, że popatrzę i czuję takie ukojenie wewnętrzne. Nie jestem w stanie pokazać Wam przez ekran, ale kokorycze przepięknie pachną. Ich jedyną wadą jest to, że kwitną bardzo krótko, mniej więcej tak jak krokusy, tak około tygodnia. Zanim powiem o właściwościach zdrowotnych tej rośliny, to chciałabym już na samym początku powiedzieć, że bulwy tych trzech gatunków, o których wspomniałam, czyli kokorycz pełna, pusta i wątła, są to rośliny trujące. Ich bulwy są na surowo trujące, mają też działanie psychoaktywne. Natomiast jeśli nie mielibyśmy co jeść i ugotowalibyśmy dosyć długo cebulki przez kilka godzin, to nadają się do jedzenia. Zawierają bardzo dużo skrobi i jadły je ludy tubylcze Rosji. Ze względu na to, że kokorycz jest rośliną trującą, szczególnie jej bulwy i nasiona, to nie stosujemy jej samodzielnie, wewnętrznie, bez konsultacji z fitoterapeutą, bądź robimy to naprawdę bardzo ostrożnie, z takim mikrodawkowaniem i za chwileczkę Wam powiem, jak zrobić intrakt z tej rośliny. I teraz chciałabym zrobić taki mały przerywnik. Dzisiejszy materiał możecie potraktować jako podcast i tak naprawdę tylko go słuchać, ponieważ na ekranie nic nie będzie się działo szczególnego. Ja kokorycz spotkałam w parku, więc jej nie wykopywałam. Zabrałam tylko kilka sadzonek, żeby pokazać Wam, jak dokładnie wygląda bulwa, jaka jest w środku i przybliżyć na białym tle dokładnie, jak wygląda ta roślina. To, co czyni kokorycz wyjątkową, to obecność alkaloidów. Alkaloidy w bulwach około 5-6%, korydalina, kanadyna, protopina, korybulbina, korykawina, bulbokapnina. W zielu jest około 0,5% alkaloidów. Kokorycz można użyć w fitoterapii choroby Parkinsona, szczególnych stanów rozdrażnienia nerwowego, w przypadku nerwic. Działa też rozkurczowo, silnie żółciotwórczo, żółciopędnie. Jest środkiem przeciwbólowym, może pomóc przy migrenach. W małych dawkach poprawia pamięć, kojarzenie, ułatwia koncentrację. Natomiast jeśli użyjecie większych dawek, może spowodować niechęć do działania i ogólnie do jakiejkolwiek aktywności, czy fizycznej, czy psychicznej. Nic Wam się po prostu nie chce. To tak jak w moim przypadku dzisiejszego dnia. Chociaż żadnego intraktu z kokoryczy dzisiaj nie przyjmowałam. Jeśli zainteresowaliście się tą rośliną, to najbardziej efektywne działanie będzie miał intrakt kokoryczowy. Można zrobić taki preparat ze świeżego lub suchego surowca w proporcjach wagowo 1 do 3 bądź 1 do 5. Przepis jest taki, że bierzemy jedną część surowca świeżego, rozdrobnionego, całej rośliny, czyli bulwa, ziele, kwiaty. Zalewamy gorącym alkoholem podgrzanym na maszynce elektrycznej lub łaźni wodnej. Pamiętajcie, że jeśli podgrzewacie alkohol, to naprawdę musicie bardzo uważać, żeby nic nie wybuchło, ponieważ parujący alkohol może tak się zdarzyć, że po prostu się zapali. Intrakt odkładacie przynajmniej na 7 dni w szczelnym słoju.
I po przefiltrowaniu należy zażywać taki intrakt bardzo ostrożnie, dobierając dawkę indywidualnie. Pamiętajcie, że nie jestem lekarzem i do niczego Was nie namawiam. Mogę tylko tutaj jakby nadmienić, że według wskazań doktora Różańskiego można takie dawkowanie zaczynać od 8-10 kropli 2 razy dziennie, stopniowo zwiększając na przykład o 2 krople. I jeśli zaczniecie zauważać, dajmy na to takie niepokojące objawy, czyli na przykład stan takiego nadmiernego wyciszenia, zaburzeń jakichś ruchowych, to dawkę należy obniżać. Oczywiście, kiedy będziemy stosować intrakt z kokoryczy, nie prowadzimy pojazdów mechanicznych, jakichś niebezpiecznych urządzeń. Takiego intraktu nie podajemy kobietom w ciąży i przy laktacji, nie podajemy dzieciom. I w przypadku tego intraktu zaciekawiła mnie jedna taka wzmianka, o której pisze doktor Różański, że preparat ten może być użyty w kuracjach odwykowych, takich jak odstawienie leków psychotropowych, narkotyków, alkoholu, jak również tytoniu. A dlatego, że zmniejsza zapotrzebowanie jakby na używkę, hamuje podniecenie ruchowe i psychiczne. U niektórych osób jednak może wywoływać nudności, wymioty i wtedy należy dawkę zmniejszać. Wskazania dla poprawienia pamięci to 5 kropli 2-3 razy dziennie. Poza intraktem można zrobić jeszcze wino kokoryczowe i tutaj odsyłam Was do opisu filmu. Tam podam przepis na takie wino, które można stosować w chorobie Parkinsona 2 razy dziennie po 10 kropli. Chciałabym na koniec zaznaczyć, że intrakty z kokoryczy, dawkowanie musi być precyzyjne, stosowanie tak naprawdę tylko przez osoby doświadczone, bądź naprawdę bardzo uważne. Choć kokorycz wygląda niewinnie, jest to roślina o niezwykłej mocy, może być zarówno lekiem, jak i trucizną. Zawsze pamiętajmy, podchodźmy do niej z szacunkiem i ostrożnością. Jeśli znacie jakieś ludowe historie o kokoryczy, napiszcie w komentarzach. A jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i udostępnijcie ten film. Teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.